Zwolnienie lekarskie z powodu stresu. W tych przypadkach to uzasadnione. Komputer się wyłącza, pakujesz swoje rzeczy i wracasz z biura do domu. Jednak Twoje myśli wciąż krążą wokół nowego projektu i kolejnego terminu. W domu nie potrafisz się wyłączyć i ciągle myślisz o pracy. Taki długotrwały stres na pewno będzie miał konsekwencje zdrowotne. Ale czy możesz wziąć zwolnienie lekarskie z tego powodu? Zasadniczo to lekarz decyduje, czy przysługuje Ci zwolnienie, czy też nie. Ocena odbywa się na podstawie krajowych wytycznych, które stanowią, że niezdolność do pracy istnieje, jeśli z powodu choroby ubezpieczony nie może już wykonywać swojej ostatniej czynności wykonywanej przed powstaniem niezdolności lub może ją wykonywać jedynie z ryzykiem pogłębienia się choroby. Oznacza to, że możesz otrzymać zwolnienie lekarskie, jeśli istnieje prawdopodobieństwo, że wykonywana praca może spowodować niezdolność do jej wykonywania. W tym przypadku lekarz może podjąć działania zapobiegawcze. W związku z tym, w zależności od nasilenia, stres może być również powodem do wzięcia zwolnienia lekarskiego. Nie musisz się martwić, że szef dowie się o przyczynie Twojej choroby. Nie zostanie ona przekazana pracodawcy.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.